Cześć, dzisiaj temat rodzeństwa, kłótnie w rodzeństwie, rywalizacja w rodzeństwie. Jeśli temat Ciebie dotyczy, zostań i wysłuchaj do końca. Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Rodzeństwo. Słuchajcie, dzisiaj taki temat z kilku powodów. Raz, że czasami piszecie, że przeraża Was to, że jak rodzeństwo kłóci się między sobą, jak pojawia się między nimi rywalizacja. Więc chciałam Tobie powiedzieć, mamo, tato, że tak naprawdę no, każdy z nas uczy się właśnie poprzez, często jak mamy te rodzeństwo, czy sprzeczki, czy kłótnie, tak naprawdę no, to kształtuje nas w życiu dorosłości, bo w życiu dorosłym też będzie wymiana zdań. Też będziemy poddawani jakiejś konfrontacji. Więc tutaj pytanie, jaka to jest siła u tych dzieci i pytanie, co tobie to robi, tak? Bo jeśli trudno jest ci unieść kłótni swoich dzieci, no to pytanie, czego tak naprawdę się w tym boisz, tak? Bo pamiętajcie, że dzieciństwo kształtuje w nas autonomię i tożsamość. I to, co dziecko sobie gdzieś tam, powiem, wypracuje, to będzie miało tak naprawdę w życiu dorosłym. A to, że są kłótnie, wymiana zdań, no to jakby to nie znaczy, że ktoś jest zły, tylko ktoś gdzieś tam musi, że tak powiem, ze sobą dotrzeć, albo ktoś ma zły czas. No tak samo ja wiem, jak ty masz może jakąś taki trudny czas ze swoim partnerem, mężem, tak? Więc to też jest ważne, żeby spojrzeć, co tobie to robi kłótnie między rodzeństwem. Ale czasami nienawiść w rodzeństwie jest wtedy, kiedy jedno z dzieci czuje się gorsze. I teraz dam Wam przykład, żeby też to zobrazować, dlaczego się tak czasem dzieje. Może lubię te przykłady, bo one często w fajny sposób jakby to pokazują. Kiedyś zgłosiła się do mnie pani właśnie, żeby umówić. Najpierw do mnie zadzwoniła, żeby umówić swoją dorosłą córkę do mnie na konsultację. Nie pamiętam z jakiego powodu. A ja jej wtedy przez telefon powiedziałam, że problem jest z nią, a nie z dzieckiem. No i ta pani do mnie przyszła. I to, co mnie zaciekawiło, to ja mówię, dlaczego jakby ona ma tą fiksację na tym swoim dziecku. No i to się okazało, że tam ona straciła, ta moja klientka, siostrę. Ta siostra numerycznie była dzieckiem numer 2. No i ta mama właśnie miała jakby taki pierdolnik, bym powiedziała brzydko, na punkcie drugiego dziecka. Tak? No i jakby znalazłam tą przyczynę, przepracowałyśmy, przerobiłyśmy to i tak dalej. I to się okazuje, że Na konsultację później przyszła ta starsza córka, czyli ta, która później mi powiedziała podczas tej konsultacji, że zawsze całe życie czuła się gorsza swojej siostry. Ja jej to wytłumaczyłam, dlaczego tak jest, skąd się wzięły te mechanizmy, że ta mama była dla niej, dla tej jej siostry nadopiekuńcza i teraz wtedy widziałam, jak po prostu z tej dziewczyny tak zeszło, że tak naprawdę nie chodziło o nią, że z nią coś jest nie tak, tylko chodziło tak naprawdę o tą historię, o ten brak żałoby, tak? I teraz jeśli jest tak, że któreś nieświadomie, albo zastanów się, czy może tak być, że któreś z twoich dzieci jest bardziej faworyzowane i dlaczego? Czasem jest tak, że słyszę od rodziców, że wiesz, ta jedna moja córka tak mnie denerwuje, bo to moje dziecko je denerwuje. Ja mówię, dlaczego? No bo się okazuje, że nie spełnia oczekiwań. Może bo jest zbyt wysoko wrażliwe, że nie zachowuje się tak, jak ta mama by się, wiecie, chciała, żeby się zachowywała, że nie wiem, bo może była bardziej odważna. I tutaj właśnie jest jakby problem jest z tym, że nie chodzi o to dziecko, tylko o twój brak akceptacji do tego dziecka. I w tym momencie to dziecko może jakby się wycofywać też z różnych relacji, może też nie rywalizować ze swoim rodzeństwem, może też nienawidzić swojego rodzeństwa, tak? Więc tutaj czasem jest tak, że jedno dziecko jest takim prowodyrem. Pomimo że jest prowodyrem, no to rodzice stają tylko po stronie tego prowodyra, a nie tego, wiecie, który jakby też komunikuje, tak? No bo może jest zaślepione. Słuchajcie, tak naprawdę temat jest szeroki i teraz bardzo ważne, aby jakby stanąć w prawdzie, czyli jak ty widzisz to swoje dziecko, jak ty widzisz, czy widzisz tak naprawdę to rodzeństwo tak samo, czy jedno jednak jest lepsze, drugie jest gorsze, tak? Bo na przykład czasem jest tak, że kobiety w rodzie nie lubią kobiet, tak? Albo nie lubią mężczyzn, bo chłopaków, synów, no bo mają złe doświadczenia z mężczyznami na przykład, tak? I faworyzowana jest córka, albo faworyzowany jest syn. Więc tutaj należy się też pod tym kątem przyjrzeć, tak? Czy patrzycie równo, a jak nie patrzycie, to ważne, żeby zadać sobie pytanie dlaczego, tak? Czasem jest tak, że pamiętajcie, że tutaj historie rodowe też będą miały bardzo duży wpływ, czyli jakby kłótnie między rodzeństwem. Kiedyś ktoś mi też, pamiętam, przyszedł, mówią, że no moja córka w ogóle nie toleruje, no w ogóle nie toleruje jakby tej młodszej córki. On bardzo jest zazdrosna, bardzo ma dużą nienawiść do niej. A pierwsza moja myśl mi przyszła do dobra, no ale które z was nie toleruje swojego rodzeństwa, bo jest teraz na tym etapie, że bardzo ta osoba, czy twoje rodzeństwo cię denerwuje, bym powiedziała nawet wręcz wkurza.
No i się okazało, że tam ojciec dziecka no bardzo jakby nie tolerował swojej siostry, no i jakby tu po zrobieniu szeptanek jakby ta relacja między siostrami się poprawiła, tak? Więc tutaj bardzo ważne, aby przyjrzeć się, tak, jakby tym swoim zachowaniom, czy czasami to nie jest lustro, że dzieci pokazują <laughs> mój stosunek do mojego rodzeństwa, a one są tym właśnie też lustrem, więc tutaj bardzo ważne, aby się temu przyjrzeć. Jeśli spodobał Ci się odcinek, daj lajka, daj znać w komentarzu, czy tak naprawdę te konflikty, te zdarzenia są Tobie bliskie. I do zobaczenia.